Andrzej Wojdyła został zaprzysiężony na burmistrza gminy Lubawka. Poza włodarzem podczas pierwszej sesji ślubowanie złożyła nowa rada. Obrady otworzył były przewodniczący rady Michał Ołdak.
Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym otwieram zwołaną przez komisarza wyborczego zgodnie z artykułem 20 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym pierwszą sesję Rady Miejskiej w Lubawce dziewiątej kadencji.
Pierwsze posiedzenie do czasu wyboru nowego prezydium rady prowadził radny senior Jan Włodarczyk.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych i gratuluję wyboru na urząd burmistrza pana Andrzeja Wojdyłę oraz radnym wyboru do Rady Miejskiej w Lubawce.
Po otwarciu sesji odbyło się uroczyste ślubowanie radnych.
Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Tak mi dopomóż Bóg. Bożena Kalabińska, <clears throat> Adam Kluba, Marcin Król,
Radni odebrali również zaświadczenie o wyborze.
Rafał Ciura, pan Mariusz Głód, pan Jawor Krzysztof, dziękuję. Pani Bożena Kalabińska, gratuluję. Pan Adam Kluba, gratuluję. Pan Marcin Król, gratuluję.
Przed nową radą ślubowanie złożył również nowy burmistrz miasta i gminy Lubawka Andrzej Wojdyła.
Obejmując urząd burmistrza miasta Lubawka,
Obejmując urząd burmistrza miasta Lubawka,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu
że dochowam wierności prawu
i powierzony mi urząd sprawować będę
i powierzony mi urząd sprawować będę
tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy.
tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy.
Można dodać, tak mi dopomóż Bóg.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję.
Podczas głosowań tajnych zostało wybrane nowe prezydium Rady. Przewodniczącym Rady został Arkadiusz Wierciński, a jego zastępcą Mariusz Zbrzyzny. Nowym władzom Lubawki życzenia złożyła była burmistrz Ewa Kocemba, która przez najbliższych 5 lat będzie pełniła funkcję radnej Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Panie burmistrzu, przekazuję już symboliczne miejsce, które całe ostatnie 5,5 roku zajmowałam w czasie sesji dla pana jako kontynuatora tego mojego sprawowania tej funkcji. Życzę Panu bardzo dobrych i dobrych dni przy sprawowaniu tego mandatu. Jeżeli służę też swoją pomocą i doświadczeniem, jeżeli będzie taka Pana wola, nie odżegnuję się jako radna Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Lubawka zawsze była i zawsze będzie moją gminą od serca. Także ja jutro mam zaprzysiężenie, od jutra będę już też pełnoprawną radną wojewódzką. Wam Państwo serdeczne gratulacje reelekcji dla szóstki radnych i dla nowych radnych samych dobrych dni, podejmowanych dobrych decyzji dla dobra mieszkańców gminy Lubawka. Właściwie to nie 6, tylko 7, bo przewodniczący senior też był radnym, także już ma obraz, co znaczy słowo radny i z czym, i z jakimi pracami to się będzie wiązało. Ja przygotowałam dla Państwa na powitanie teczki z przygotowanymi zadaniami do wykonania. Z tym będziecie się Państwo musieli czy powinni zmierzyć w tej kadencji. To są zadania inwestycyjne, duże zadania inwestycyjne. Przy tej okazji bardzo dziękuję całemu zespołowi nie tylko Urzędu Miasta, ale też jednostek organizacyjnych, bo te zadania są różnorodne. Jest stan realizacji opisany, także te zadania wszystkie są przygotowane po prostu do zrealizowania w czasie tego roku, następnego roku. Wiem, że to są zadania duże, bo łączna kwota to jest ponad 20 milionów złotych do wykonania, nie lada zadanie.
Na zakończenie obrad głos zabrał burmistrz Andrzej Wojdyła, który podziękował byłym władzom oraz mieszkańcom gminy. Włodarz zadeklarował, że chce zmienić na lepsze gminę Lubawka.
Czeka nas bardzo trudny okres. Te zadania, które pani burmistrz nam zostawiła, bardzo mocno inwestycyjne, będą wymagać naprawdę ogromnej pracy, trudnych decyzji i no, co tu dużo mówić. Ja biorę to na siebie, ale też dziękuję pani burmistrz, że się udało w końcu też zrealizować te zadania w taki sposób, że zostały one Mają one finansowanie i gmina będzie się w ten sposób rozwijać. Pani burmistrz życzę wszystkiego najlepszego na, że tak powiem w cudzysłowie, na nowej drodze życia w Sejmiku Samorządowym naszego województwa. Bardzo się cieszę, że padły tutaj słowa takie, że będziemy współpracować, no bo nie wyobrażam sobie też innej sytuacji. No obydwoje jesteśmy i państwo również, wszyscy jesteśmy z Lubawki i myślę, że będziemy wspólnie o Lubawkę dbać i tego. I ten okres pięcioletni, no wprawdzie w Sejmiku chyba 4 lata. Też 5? Też 5, no to też 5. Także ten pięcioletni okres na pewno przepracujemy bardzo mocno, żeby no, zmienić obraz Lubawki, a społeczne zapotrzebowanie na zmiany, no, z tego, z czym się spotkałem na naszych wszystkich spotkaniach wyborczych, jest bardzo duże, oczekiwania społeczne są bardzo duże, no więc nam nic nie pozostaje innego, jak współpracować. Ja myślę, że cała Rada będzie tutaj bardzo mocno współpracować. Jest mocno podzielona Rada, bo z każdego komitetu mamy osoby. No tak zdecydowali wyborcy i tutaj do nas, od nas zależy teraz decyzja, jak będziemy wspólnie współpracować i podejmować decyzje. No, trudne, mniej trudne też i społeczne, czy gospodarcze, czy też inwestycyjne. No, ja z tego miejsca bardzo wszystkim dziękuję wyborcom za głosy na moją osobę. No, czuję wielką odpowiedzialność, powiem szczerze, za to, po tym wyborze, za to, co się będzie działo w naszej gminie i myślę, że tutaj wspólnie z całym gronem, z wszystkimi radnymi, z pracownikami samorządowymi, jednostkami będziemy współpracować w takim kierunku, znaczy na rzecz naszej społeczności i że nam się to wszystko uda.